Myślisz, że ludzie zaczną cię szanować, gdy będziesz milszy i bardziej pomocny? To dziecinne myślenie. Ludzie nie szanują tych, którzy są mili. Szanują tych, których nie mogą przekroczyć. Oto 7 brutalnych prawd o granicach, których nikt ci nie powie. Po pierwsze, twoje granice nie istnieją, dopóki nie zaczniesz ich egzekwować. Mówienie nie lubię tego to tylko informacja. Dopiero konsekwencje za przekroczenie tej linii czynią ją prawdziwą. Po drugie, za każdym razem, gdy ustalasz nową granicę, ktoś się obrazi. To test. Ich złość to tylko próba sprawdzenia, czy naprawdę masz na myśli to, co mówisz. Jeśli ustąpisz, właśnie nauczyłeś ich, że twoje granice to żart. Po trzecie, nie jesteś odpowiedzialny za reakcję innych na twoje granice. Twoim zadaniem jest chronić swój spokój. Ich zadaniem jest poradzić sobie ze swoim rozczarowaniem. Po czwarte, ludzie, którzy najwięcej korzystali na twoim braku granic, będą najbardziej protestować. Ich opór nie jest dowodem na twoją pomyłkę. Jest dowodem na to, że granica była absolutnie konieczna. Po piąte, twoje nie nie wymaga żadnego wyjaśnienia. Każde słowo po nie to zaproszenie do negocjacji. Nie to kompletne zdanie. Po szóste, to, co tolerujesz, jest tym, czego uczysz ludzi, jak mogą cię traktować. Za każdym razem, gdy przymykasz oko na mały brak szacunku, dajesz zielone światło dla większego. I wreszcie siódma prawda. Najtrudniejsze granice to te, które musisz postawić samemu sobie. Granica między dyscypliną a lenistwem, między miłością do siebie a autosabotażem. Zewnętrzne bitwy są wygrywane dopiero wtedy, gdy wygrasz tę wewnętrzną.